W poprzednim odcinku Jagoda i Kindzian znaleźli dużo zabytków i krzycząc z radości obudzili Odyna.
Najlepsze fanty wychodzą.
Ja.
Zobacz, co tutaj wyszło.
Tam gdzie można.
Zobacz, co tu wyszło się po.
Siema, Adaszko, co tam?
No co tam, no kurde człowiek. I co to jest?
Warszowice, SDKFZ. Ale nie, Warszowice jest napisane.
A przeczytaj.
KAD.
Kat.
NRI.
A.
Z, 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 Su.
Zis?
No coś tam jest. Fajnie, super.
Ale jest 50 groszy.
Jest.
Ale międzywojenne.
Ale mi regulowali rzeczkę, na rzeczkę odpływ chyba bardziej z pól. No ale zobaczcie, pełno jest tego mułu. Kamień. Zamarznięte, mokre było. Nawet jak sygnał jest jakiś, to nie damy rady kopać. Przynajmniej ja nie dam rady. Szkoda gadać. Natura ludzka jest naprawdę dupną oponę. Prosiaki. Jakiś zawisie. Zobaczcie, kluczyk od barka. Co to robi kluczyk? Kto to stracił? W środku lasu, naprawdę. Środek lasu i kluczyk się znalazł. Przemieszczaliśmy się bliżej jakiejś drogi, nasypu.
Idziemy na drugą stronę?
I jakieś sygnały są, przynajmniej u mnie. Tutaj.
Tu masz sygnały?
Następna miejscówka. No, ognisko. Już tu jakąś ala bazę miał. Kafle. Ja mam ciekawostkę. Na każdym kaflu jest wyryte z tyłu producent. Wiem, że są kolekcjonerzy właśnie kafli. Coś tu pisze. Kolekcjonerzy kafli. To jest firma, wytwórca. Znak dawał zawsze. F M. Popiół z pieca. Masakra, ludzie to są.
Mutant wróbel.
I drzewo. I ptasia gołąbka z nóżką.
Nóżka idzie do gotowania na galaretę.
Na galaretę nóżka. <laughs> O.
A mam monetę.
Tak?
Tylko że to jest złotówka, tylko to albo 50.
No, faktycznie dzwoneczek, no.
No.
Złotówka!
Szkoda, że to się urwało.
No, ale fajne, kurde.
No, super. No ale nie podzwoni, nie?
No. Nie podzwoni już niestety.
Nie podzwoni. A ja znalazłem siatkę.
Co masz?
Torebkę dla Adama. Na owoce. <laughs> Co? Na owoce, chodź. Na owoce. Wyprostujemy.
Masz na owoce.
<laughs> Jako fajne. Czujesz taką na fantę?
Moneta?
Nie wiem. Ale fajna zieleń.
No, fajna zieleń, naprawdę,
Wyczyścimy i zobaczymy, czy to coś wartego jest.
No.
Lisz.
No. <laughs>
Czekaj. <laughs> Czekaj, między.
To się nagrało, tak? <laughs> Ale to musisz przez spadnie.
Musisz.
Musisz przez sobie.
Masz szczoteczkę?
Nie.
Bytność żołnierzy rosyjskich. Stalowy Mosin, łuseczka. Ewidentne miejsce walk czwartego frontu ukraińskiego. Bo łuski z pepeszy wychodzą, kolcoki. Szukam jakichś innych przedmiotów większych. Póki co nie znalazłem.
Strzelali się tu trochę.
Kindziało, tu ja. Okop, który był kiedyś na pewno większy. Mam nadzieję, że tu będzie jakaś niespodzianka. Starego, co już leży tutaj w cholerę czasu.
No.
Jakaś końcówka taka, nie wiem, czy to pompka była.
Cholera, tak. Wydaje mi się, że tak, bo tu ma zawór do tego.
Wygląda jak karabin.
Do upuszczania.
Chodź, Adama, zrobimy ten.
Albo nie.
Mamy karabin! Chłodnica z karabinu.
Nie, coś nakręcane, nie?
Nie, nie, nakręcane. Widzisz, tutaj jest jakiś tłok. Także, moi drodzy, może ktoś będzie wiedział, co to jest. Czy to jest pompka? Końcówka. Tu jest jakaś tuleja.
Tam widziałem druta.
Kawałek menażki, stalówka, czyli późna wojna. Widać uchwyt. Tyle zostało, bo się rozwalił. Zobacz, Adaś, tam u góry. Zobacz, jakie duże gniazdo. Na czubku. Gołębie obrączkę. Adam to znalazł. Ten mówi zapięcie od beczki. Nie jest zapięcie od beczki.
Nie.
Zobacz, jest przekrzywione, ale jest jakiś kawał z jednej strony.
Tak.
No, możliwe.
A cholera wie, ale jakie zapięcie czegoś, nie?
Coś z czegoś.
No, piękne, na miecz wygląda.
Piękne! Adam! Brawo! Zobaczcie,
Żelazny monolit, bo myślałem, że to jest jakieś rozsypane dziadostwo, ale to będzie jedna rzecz.
Adam zaczął kopać. I potrafi.
Kopać potrafi?
Potrafi kopać. Duży sygnał. Tak naprawdę łusek jest tu pełno. Trzeba jakieś większe sygnały szukać.
Ale tu nie było jakiejś chałupy niedaleko?
Nie, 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 nie.
No właśnie, bo kurde, ale skąd tu drzewa te? Tu jest jakieś owocowe.
Owocowe?
No.
Sad jakiś.
Rosjanie! Rosjanie zasadzili. <laughs> Na jabłka.
Nażar się nasion i
Na jabłka.
<laughs>
stawiał się tam.
Oj, nie idzie ci. Te sygnały takie duże, to nie umiesz kopać jednak. Powiem, że tam jest miecz z brązu.
Ja znalazłem, po co taką pochelkę.
Drut, chyba lubi druty.
O!
A tu kindział. To nie jest chochelki, to jest mała czaszka. <laughs> Nie, część chochelki.
Trochę, no. Czyli na kuchnię żeśmy trafili polową.
Na kuchnię polową. Nie były. Ciężkie słowo. Ja mówię drut, a ona mówi karabin.
Nie.
<laughs>
Nie mówisz karabin.
No ale drut. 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 Nie, nie. Rusznica przeciwczołgowa.
Co?
<laughs> Chyba by nie zapomniał.
No ale mocno, nie no, teraz jakoś dziwnie mocno ten sygnał.
Słuchajcie.
Druta?
Nie, nie, zgadza się, tu może być coś.
Albo karabin.
Może być karabin.
Albo karabin.
Ale nie, tu widać, że to jest jakaś rura taka.
Tak, być może.
Nie jest to karabin.
Nie no, słuchajcie, no trzeba bardziej po długości, bo jest długie na stanowiskach bojowych.
No.
Tylko pytanie, czy to... Wątpię, żeby to było jakieś przęsło, no albo trzeba wykopać kinżał.
No, zobaczymy.
Będziesz gwiazdą.
Gwiazda, spadająca gwiazda.
Gwiazda!
Tunezyjskich poszukiwaczy. <laughs>
<laughs> Strzelę, że ktoś stracił pracę, nie wiem jak on się nazywa.
Pan pierdoła, kurwa.
Nie, to nie jest pistolet. Znaczy ten. O, low battery, super.
Pistolet nie. No.
Trzeba ogrzać.
Zaraz się okaże.
Wiesz co, nie wiem, no wygląda...
Nie wygląda.
Słuchaj, karabiny były różne. Może to jest lufa wymienna.
I patrz, drut, koło tego drut zaraz.
Ten drut się...
Brecha?
Być może. Ja.
Jakaś brecha.
Karabin.
Brecha, no.
Brecha.
No.
Całkiem, całkiem.
Piękna.
Kurczę.
Bierzesz?
XIII wiek.
A będziesz...
Wczesne żory.
Ale patrz, jak fajnie idzie na detektorze, wiesz, ogarnąć, czy coś jest drutem, czy coś jest, wiesz, jakimś większym monolitem, nie?
Ładnie.
Miał być karabin.
Miał być karabin, a wyszła dzida.
Miał być karabin. Ale wiesz co, to jeszcze... Ja bym jeszcze sprawdził tu, jeżeli ten drucik. Ostatnio znalazłem podkowę na drzewie. <laughs>
O, to znaczy, że ktoś tu miał szczęście.
To nie podkowa jest.
To nie podkowa, to jest z fajerek ten, z pieca.
Albo bula z łodzi podwodnej.
Umbo.
Umbo. Pokopaliśmy trochę i zobaczcie, co wyszło.
Pięknie.
Soldaten Rosjanen tu był.
Magazynek z DP, czyli Dygitariewa. Janek Kos w Czterech Pancernych latał z tym karabinem.
DP.
Taka...
Pomóc trochę?
No, rozpadnie się, ale i tak cieszy. I tak cieszy.
No. Jak łuska z pepeszy.
Jak z PPS-u.
Super, gratulacje, kurde, bo jednak ty lubisz głębokie sygnały.
Głęboki <laughs> sygnał. Do 50 cm mam pozwolenie, także śmiało było na 40.
No, nawet nie.
No fajnie, no co.
No.
Czyli bytność żołnierzy
Fajnie, gratulacje. Gratulacje, fajnie.
oczyścimy trochę. To się rozwali, bo to jest blaszka.
I jak to mówią, nie ma miejscówek przechodzonych. Zawsze się coś znajdzie, a tu jest sygnałów od groma.
Trzeba tu wrócić, bo tak...
No.
Panie, siana trochę dej.
A tak wyglądał ten. O.
Mamy monetę.
Mamy monetę. Moneta. Faktycznie moneta. Kawał złomu niestety się rozwali, bo to blaszka była. No i zakończenie. Zeszliśmy sobie jedno wiadro, drugie wiadro, magazynek. Tu są te lepsze rzeczy. Lepsze. Jakieś przedmioty. Ogólnie to i tak było fajnie.
Oczywiście zawsze jest fajnie.
Tak jak mówię. Co wpada? No. Edre. Nie wiem co.
Policzę.
Ale na pewno będzie dobrze, dobrze smakowało. Chciałem się pożegnać. Trzymajcie się wszyscy.
I jeszcze będzie zakończenie.
A, jeszcze będzie zakończenie, tak?
Dokręcone. No.
<laughs> Taka dogrywka odnośnie magazynku DP do Dygitariewa. Zobaczcie, dlaczego ona tam została. Została trafiona ileś razy pociskami. No i dlatego się nie nadawała. Nie była zdatna do dalszego użytku, dlatego ją zostawili. Pociskami ewidentnie. Raz, dwa, trzy. Trzy pociski, tu jest czwarty. No i strona wylotowa.
A na sam koniec trochę komerchy. W końcu przyjechały do nas długo oczekiwane sondy firmy Mars MD, w tym właśnie snajperki do Altera i Atrexa. A już w poniedziałek powinniśmy dostać Deusy 2. No i co, jak słyszycie, jestem trochę przeziębiony, dlatego na razie na Railmanie nie ma filmów. Gdzieś tam jeden mam do zmontowania, ale na razie nie chcę sobie forsować głosu. Także myślę, że pod koniec tygodnia tam będziemy zaczynać działać. Zresztą czekam na pin do tego kanału, żeby był zaktualizowany z AdSense'em. Także to by było na tyle. Jutro spotkanie z Jagodą. Trzymajcie się. Cześć.